Sen o wodzie, poznaj jego znaczenie. Woda w snach to jeden z najpotężniejszych symboli. Odzwierciedla emocje, podświadomość i stan wewnętrzny człowieka. Może być spokojna i kojąca, ale też groźna i niszczycielska, tak jak emocje, które w sobie nosisz. Czysta, przejrzysta woda symbolizuje spokój, harmonię i równowagę. To dobry znak, sugerujący jasność myśli i poczucie wewnętrznego ładu. Mętna, brudna woda wskazuje na chaos emocjonalny, niepewność lub sytuacje, w których trudno ci zobaczyć prawdę. Może być sygnałem, że ktoś próbuje cię oszukać lub że sam nie jesteś szczery wobec siebie. Stojąca woda, na przykład jezioro czy staw, symbolizuje stagnację. To znak, że utknąłeś w miejscu i potrzebujesz ruchu, by ruszyć dalej. Płynąca rzeka oznacza zmiany i naturalny bieg życia. Twoja podświadomość pokazuje, że wszystko płynie i nie da się zatrzymać czasu. Morze lub ocean we śnie odzwierciedla głębokie emocje i nieświadomość. Spokojne fale zwiastują harmonię, a sztorm trudne przeżycia i konflikty, które musisz przepracować. Sen o utonięciu w wodzie symbolizuje przytłoczenie problemami lub emocjami. Może to być ostrzeżenie, że coś wymyka ci się spod kontroli. Pływanie w wodzie oznacza, że próbujesz radzić sobie z emocjami. Jeśli robisz to z łatwością, masz kontrolę nad sytuacją. Trudności w pływaniu wskazują na zmagania z własnymi uczuciami. Picie czystej wody to znak odnowy i energii życiowej. Z kolei picie brudnej wody może oznaczać toksyczne wpływy lub złe wybory. Woda w snach przypomina, że twoje emocje mają ogromną moc. Twoja podświadomość pyta, czy płyniesz z nurtem życia, czy walczysz z falami, które sam tworzysz? Jeżeli chcesz poznać szczegółowe znaczenie tego snu, zapraszamy do odwiedzenia strony Sennik Bis.